Jak ważną rolę w serialu Ahsoka odegra Anakin? W nowym zwiastunie Ahsoki postać Skywalkera wspominana jest kilkukrotnie i oczywiście dzieje się tak nie bez przyczyny. Nie jest w końcu wielką tajemnicą, że Hayden Christensen ponownie wcieli się w Anakina w serii o Tano, choć do tej pory nie było do końca jasne, w jakim charakterze Skywalker miałby się w tej historii pojawić. Nowy zwiastun rzucił jednak na ten wątek nieco więcej światła, więc spróbujmy jakoś to sobie przeanalizować. Zaczniemy od fragmentu trailera, który jest chyba najważniejszy w kontekście Anakina.
She's still just as stubborn as ever.
I bet your master found you difficult at times.
Anakin never got to finish my training. I walked away from him, just like I walked away from Sabine.
You never made things easy for me, Master.
Wydaje się dość oczywiste, że po wydarzeniach z Rebeliantów Ahsoka szkoliła Sabine, kontynuując zatem to, co lata wcześniej rozpoczęli Kanan i Ezra. Oczywiście nie musi to z automatu oznaczać, że Sabine potrafi posługiwać się mocą, co potwierdzają chociażby słowa walczącej z Mandalorianką Shin Hati.
You have no power.
Prawdopodobnie na jakimś etapie ścieżki Ahsoki i Sabine rozeszły się. Zarówno w pierwszym, jak i drugim zwiastunie czuć takie jakieś napięcie pomiędzy naszymi bohaterkami, ale nie wiemy, co pomiędzy nimi zaszło. W każdym razie wygląda na to, że po kilku latach ponownie połączą one siły, a Tano będzie kontynuować trening Mandalorianki. I w tym momencie nieco jaśniejsza staje się rola Anakina w całej tej opowieści. Ahsoka staje się przecież mistrzynią, mentorem i najwidoczniej to trenowanie Sabine odrobinę ją przerosło, bo sama stwierdza, że porzuciła wcześniej dziewczynę. Myślę, że kontynuowanie szkolenia Sabine będzie wymagało od Ahsoki zmierzenia się z własną przeszłością i wspomnieniami o Anakinie, przypomnienia sobie, jakim był mistrzem i zrobienia użytku z tychże wspomnień, bo mentorem był przecież dla Ahsoki świetnym. To Rada Jedi ją zawiodła, a nie Skywalker. Przyznanie przez Ahsokę, że porzuciła Sabine tak samo jak Anakina, dowodzi też, że wciąż Tano nie może sobie wybaczyć odejścia z zakonu w czasie wojen klonów. Widzieliśmy to już wcześniej w Rebeliantach, kiedy zmierzyła się z Vaderem.
Ahsoka.
Anakin, I won't leave you. Not this time.
Fakt, że Anakin odrzucił ostatecznie lata później ciemną stronę i przywrócił równowagę mocy, tym mocniej mógł utwierdzić Ahsokę w przekonaniu, że popełniła błąd odchodząc z zakonu. Wygląda na to, że Tano najzwyczajniej w świecie uważa, że gdyby została u boku Anakina, ten nie przeszedłby na ciemną stronę, a Palpatine zostałby powstrzymany. Ma to sens o tyle, że już w zeszłym roku różne źródła będące blisko Lucasfilmu, jak chociażby dobrze znany fanom Jason Ward, informowały, że sceny z udziałem Anakina mają miejsce przede wszystkim w świecie między światami. Jeśli Ahsoka raz jeszcze trafi do tego wymiaru, w którym można no, nie tylko zobaczyć wydarzenia z przeszłości, ale i konsekwencje jej zmienienia dla przyszłości, to domyślacie się chyba, do czego to zmierza. Prawdopodobnie do chęci sprawdzenia przez Ahsokę, czy jej pozostanie w zakonie ocaliłoby Anakina przed ciemną stroną, a co za tym idzie także galaktykę przed Imperium. Zatem pojawienie się Skywalkera w serialu będzie istotne tak ze względu na szkolenie Sabine i stanie się przez Ahsokę no, taką mistrzynią z krwi i kości, jak i dla pogodzenia się przez Tano z własną przeszłością. Te wątki to też zresztą idealna okazja na pokazanie nam ducha mocy Anakina, który mógłby przecież ukazać się dawnej padawance.
Anakin spoke highly of you.
Jestem ciekawy, czy do wątku Anakina wniesie też coś Baylan Skoll. Dzięki artykułowi magazynu Empire promującemu nowy serial, wiemy, że Baylan jest ocalałym z rozkazu sześćdziesiąt sześć Jedi, który po upadku zakonu został najemnikiem. To, że rozmawiał w erze Wojen Klonów z Anakinem o Ahsoce, nie powinno nas zatem za bardzo dziwić. Mam takie przeczucie, że Baylan może odegrać rolę w całym tym mierzeniu się z własną przeszłością przez Ahsokę. Samo to, że Baylan mówi w zwiastunie,
We are no Jedi.
oczywiście nawiązuje do słów Ahsoki do Vadera.
I am no Jedi.
Myślę, że nie jest to przypadkowe i wbrew pozorom sporo może łączyć Tano i Anakina z Baylanem Skollem. Na więcej szczegółów musimy poczekać do dwudziestego trzeciego sierpnia, kiedy to na Disney Plus pojawią się dwa pierwsze odcinki serialu. Dajcie znać w komentarzach, czy też jaracie się powrotem Haydena w Ahsoce i czy podoba wam się ta rola, jaką zapewne jego postać odegra w historii Tano.
Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści no jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez Was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it!
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. Tyle.
A na teraz to byłoby w sumie.
Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.